Ach ten Andy, ach ten Andy. Ach ten Andy, ach ten Andy.
Jestem Andy! Numerant jakich mało! Wielki artysta w robieniu kawałów! Jeden mały dowcip i draka, o rany! I całe miasto krzyczy: ach ten Andy! Jestem mistrzem w robieniu dowcipów!
Ach ten Andy, ach ten Andy.
W kawałach nie przebieram, bo artysta numerant!
Ach ten Andy, ach ten Andy.
Ach ten Andy. Odpowiedzi.
Uwaga, uczniowie! Mam dla was bardzo ważne ogłoszenie.
Proszę o ciszę, słuchajcie.
Dobrze wiem, co usłyszymy. Jakiś przemądrzały dowcipniś wrzucił gumowe robaki do jedzenia. Jak go złapie, będzie się miał z pyszny.
Uczniowie, za 3 dni odbędzie się bardzo ważny dla całej naszej społeczności ogólnokrajowy sprawdzian. To niebagatelna sprawa. Macie mieć dobre wyniki, bo nie dostaniemy pieniężnych dotacji. Wyniki testów będą miały duży wpływ na waszą przyszłość, zarówno w szkole, jak i w całym życiu. Uczcie się pilnie i powodzenia.
A to szok.
Czemu? Co roku mówi dokładnie to samo.
Nie, nie powiedział ani słowa o...
I jeszcze jedno. Jakiś przemądrzały dowcipniś wrzucił gumowe robaki do jedzenia w stołówce. Proszę uważać przy jedzeniu. Kimkolwiek jest ten dowcipniś, a domyślam się, o kogo chodzi, niech uważa. Jak go złapie, będzie się miał pyszna.
W tych skryptach znajdziecie testy z zeszłych lat. Radzę się wam uczyć, uczyć, uczyć. Niestety wiedza nie spadnie tak po prostu z nieba.
Ach, co za dziwna chmura. O, patrz, tort czekoladowy, super. Ołówek numer 2? A to co? Odpowiedzi na test? Udało się! A?
Idę prosto do domu i zaczynam się uczyć.
Ja też mam 2 dni na naukę.
Przez 4 lata ani razu się nie uczyłem i nie zamierzam teraz zaczynać.
Ja też nie. Ta cała przyszłość się jeszcze nie zdarzyła, więc jak mamy pisać o niej test?
Jak wymyślisz jakiś dowcip z testem, daj mi znać.
O czym mówisz?
O teście, o dowcipie. Doskonała okazja.
Nawet o tym nie myślę, stary. Za wysokie progi. Dyrektor i nauczyciele będą czujni.
Poważnie? Żadnych żartów? Daj czoło. Gorączka?
Nie, wolę uderzać, kiedy nikt się nie spodziewa. Poza tym instaluję tajny system nawadniania łóżka Jen.
Niemożliwe. Już się zaczęłaś uczyć?
No oczywiście. W odróżnieniu od ciebie myślę o przyszłości.
I ja myślę o twojej przyszłości. Jesteś jakaś nieobecna i dziwna.
A ty jeszcze bardziej.
Andy!
Spryskiwacze działają. <laughs> Naprawdę, gdybym wkładał połowę tego wysiłku w naukę, miałbym same piątki i pewnie skończyłbym szkołę i zdał na studia w przyszłym roku.
Psst, masz już wybuchający krzak na paradę?
Tak, a znalazłeś instrukcję obsługi do sztucznej sowy?
Jest w kopercie, włożyłem ją do szafki.
Świetnie. Nie można nikomu powiedzieć. A? Słucham, czym mogę służyć?
Niczym. Macie jakieś tajemnice?
Jasne, wiemy, kto nie myje szyi.
To żadna tajemnica.
Wiem, że coś macie, słyszałem was.
Tak, zgadłeś, mam tajemnicę. Tylko nikomu nic nie mów. Mam wszystkie odpowiedzi na pytania w teście.
Naprawdę? Niech mnie drzwi ścisną. Masz odpowiedzi na szkolny test? Prawdopodobieństwo jak 42 tysiące do jednego.
Andy Larkin zna wszystkie odpowiedzi. Jej!
Teraz to się zacznie.
Przecież ja żartowałem, nie mam odpowiedzi.
Właśnie, że masz. Sam powiedziałeś.
Mylisz się, kradzież odpowiedzi to nie moja liga.
Tak, wiem, największy kawalarz. Słynny na całą szkołę.
Nie mam żadnych odpowiedzi, przysięgam na drugie śniadanie.
Czy wiesz, że Andy Larkin ma odpowiedzi na...
Słyszałeś, Andy Larkin ma...
Wiesz, Andy Larkin ma odpowiedzi na test.
O, podobno Andy Larkin ma odpowiedzi.
Sam nie wiem, czemu wam to mówię, ale mały ptaszek mi wyśpiewał, że Andy Larkin ma odpowiedź na...
Słyszałeś? Ktoś ma odpowiedzi na test.
Andy Larkin kupił je za $500.
A? Czyste szaleństwo.
Przejdzie im, to żart.
Tak, chyba masz rację. O, cześć chłopaki. <laughs> Piękny dzionek, nie?
Tak, rzeczywiście. Masz rację. Całkiem?
Nie odzywaj się! Larkin, masz odpowiedzi na ten beznadziejny test. Ja też chcę je mieć.
Co, ale jak?
Masz być za szkołą za 5 minut. 5! I lepiej, żebyś się nie spóźnił.
I co my zrobimy?
Wygląda na to, że będzie niezły żart. Demy, oni podali nam okazję na tacy.
Słyszałem, że ukradłeś odpowiedzi i sprzedajesz je w internecie po 2000. Ale mnie oddasz je za darmo, prawda, stary?
Nie mam jeszcze żadnych odpowiedzi, ale mój człowiek nad tym pracuje.
Słuchaj, musimy iść na trening. Chcę je dostać jutro przed szkołą. Postaraj się. Jasne?
O. <laughs>
Dwa dowcipy w jednym, co?
Spóźniłeś się, a ja chcę mieć odpowiedzi i to już!
Ja nic nie mam.
Wszyscy wiedzą, Larkin, że je masz.
Dawaj mi je, przyjemniaczku!
Wiem, żeby ci się przydały, ale posłuchaj, Lik. Nie mam ich jeszcze w kieszeni, ale mój człowiek już jest u źródła.
U jakiego znów źródła?
Wiem, że można ci ufać, ale jeszcze nie mogę tego zdradzić.
Ja chcę mieć odpowiedzi!
Dam ci je, ale ty nie będziesz nikogo w szkole dręczył przez 7 dni.
4 dni.
8 dni?
Tydzień.
Dobra, tydzień.
W porządku, ale przed testem muszę mieć odpowiedzi, słyszałeś?
Zanim się zacznie, bo jak nie, to wiesz.
Zastanawiasz się...
W którym szpitalu wylądujemy, kiedy nas złapią?
<laughs> Nie, wszystko przemyślałem. Muszę tylko zdecydować, kto będzie następną ofiarą. A zwycięzcą konkursu Andy'ego na ofiarę jest Martin Bonwick!
Po pierwsze, wyłącz ten system nawadniania w moim pokoju.
O, Jen, nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Kłamca!
Czepialska, jak zawsze było miło. Pa!
Jeszcze nie skończyłam. Jeżeli naprawdę masz odpowiedzi na test dla dobra rodziny i ze zwykłej przyzwoitości oddaj je szkole albo daj je mnie.
Droga siostro, ja nie mam tych odpowiedzi. Albo może jednak je mam? Nie, nie mam. Mam je? O, nie pamiętam. To jest moja ulubiona gra. Doprowadzanie Jen do szału.
Wiemy, że masz odpowiedzi.
Tak, i nie ujdzie ci ten kawał na sucho.
Uwaga, kujony, nie będzie kawału, bo nie mam odpowiedzi.
Akurat to jego blef.
Nie oszukasz nas, Andy, bo mamy większą masę mózgu i system neuronów, który kojarzy dane szybciej niż...
Daruj sobie.
Też chcę mieć odpowiedzi. Jak mi ich nie dasz, poskarżę panu dyrektorowi.
Jeżeli powie dyrektorowi, już po nas.
Spokojnie. Pokonam go jego własną bronią.
A co powiesz Craigowi, kiedy...
Ej, cześć.
Mam tylko dwa słówka. Odpowiedzi na test.
Tak dokładnie, to są trzy słowa.
Cicho! Ja i moi kumple możemy w każdej chwili zrobić ci wiesz co, jeżeli natychmiast nie oddasz...
Słuchaj, mamy poważny problem.
Do kosza z nimi!
Wiesz co, Craig, coś mi się jednak przypomniało z tymi odpowiedziami.
Więc powiedz co.
Możesz mi nie wierzyć, ale Martin Bonwick jest moim źródłem informacji.
Martin Bonwick? Czy ty się ze mnie nabijasz, Larkin?
Ja?
Słuchajcie, muszę lecieć. Mam lekcję gry na klarnecie.
Nigdzie nie pójdziesz, mały. Mam dobry pomysł. Pędzisz do Martina i przynosisz odpowiedzi. Dobry plan, co?
Martin nie chce ich dać, nie ufa mi. Dziwne, co? Poza tym jesteś silniejszy ode mnie, a on cię bardzo szanuje.
Poważnie?
Ja bym ci nie łgał. Idź do niego, ale nie mów mu, skąd o nim wiesz, bo się strasznie wkurzy i żaden z nas nie dostanie odpowiedzi. Powiedz, że wiesz, że jest źródłem, ale nie daj się oszukać i nie wierz mu, jak powie, że to ja je mam, bo to nieprawda. On je ma. Bądź wytrwały.
Jak coś nie wyjdzie, będziesz nas wszystkich miał na karku.
Uff, uczucie ulgi. Tylko czemu mi tak niedobrze?
Nie, poważnie, nie mam pojęcia, o czym mówicie.
Powtarzam jeszcze raz, ptasi muszczku, będzie ważny test. Ty jesteś źródłem, więc daj odpowiedzi na ten bardzo ważny test.
Nie mam ich i nie wiem, kto je ma. Nie jestem żadnym źródłem, nigdy w życiu.
Daj spokój, kujonie, i nie udawaj naiwniaka. Gadaj! Skąd wziąłeś odpowiedzi?
Jeśli chodzi o system edukacji, jestem przygotowany na wszelkie ewentualności, ale w tym wypadku nie wiem, co robić. Choć domyślam się, kto ma to, czego szukacie.
Hmm? Kto?
<laughs> Andy Larkin!
Ha. Wiem, że bujasz i mi się to nie podoba.
Cześć!
A?
Czy wszystko w porządku?
Martin i ja mamy swoje sprawy, nie przejmuj się.
Wszystko naprawdę jest fajnie.
Czyżby?
Greg myśli, że mam odpowiedzi, ale nie mam ich.
Bądź cicho!
Wow!
Na ten państwowy test?
Nie mam odpowiedzi, jestem niewinny.
Powiesz prawdę?
Daj spokój, zostaw go. Martin to fajtłapa.
Dziękuję.
Masz szczęście, że się pojawiła. Chcę mieć odpowiedzi albo się policzymy, rozumiesz?
Musimy zrobić tabelkę, żeby się w tym nie pogubić.
Martin myśli, że ja coś mam, a Craig, że Martin coś ma.
Witaj, chłopaczku! Nie myśl, że zapomnieliśmy. Kto jest twoim źródłem wiadomości o teście? Powiedz mi, już!
Powiedz im, błagam.
Moim źródłem jest Craig Bennett. Ale nie możesz wygadać ani jemu, ani jego kolegom, skąd o tym wiesz, bo się zdenerwuje i nikt z nas nie dostanie odpowiedzi.
Craig Bennett? On nam na pewno nic nie powie. Nie cierpi mnie.
Ty się wszystkiego dowiesz. To mój plan, Larkin.
On mi nie zaufa i nigdy...
To zrób wszystko, żeby ci zaufał.
Ojej, a pamiętasz, Andy, te zdjęcia Craiga?
Jakie zdjęcia?
No wiesz, te fotografie Craiga, gdy wiesz.
A, te zdjęcia! Właśnie, dobra pamięć, Danny. Powiedz Craigowi, że masz zdjęcia, jak bije się z kumplami pod prysznicem na ręczniki. Niech da odpowiedzi, albo te zdjęcia obejrzy sobie cała nasza szkoła.
Naprawdę masz te zdjęcia?
Oczywiście, że mam.
I nie będzie wpadki?
Nie ma mowy. Craig pomyśli, że bujasz, albo powie, że to ja mam odpowiedzi, ale nie daj się i powiedz, że wiesz, że to on ma...
Tak, tak, słyszałem.
Czyli to jest takie jakby szpiegowanie.
Tak, tak, całkiem jak szpiegowanie. Idziemy. Mam nadzieję, że mnie nie nabierasz.
Andy, nie masz przecież tych zdjęć Craiga w samej bieliźnie.
I co z tego? Liczę tylko, że Jen nie kłamała w pamiętniku.
Świetnie. Ale co będzie?
Spokojnie, stary. Zabawa się rozkręca.
Tak, ubaw popachy. Najpierw dostaniemy od Lika i Licza, a potem Craig zgniecie nas na miazgę. Ale fajnie. Świetnie.
Zaczyna się. Idziemy.
Ostatni raz ci mówię, że nie mam o tym pojęcia.
A ja wiem, że masz. Wiem, że możesz załatwić odpowiedzi od mojego źródła.
A jakie to źródło?
Nie mów mu, no wiesz.
Tak, wiem. Nie mogę ci powiedzieć, ale jak nie dasz odpowiedzi, to...
Chyba cię przesłyszałem. To co mi zrobisz?
Bo ja... mam zdjęcia twoje i twoich kumpli, jak się bijecie.
Jakie zdjęcia?
Ty i kolesie stoicie pod prysznicem w samych majtkach i bijecie się ręcznikami. Jak nie dasz odpowiedzi, to puszczę zdjęcia w internecie.
To niemożliwe. Nie masz takich fotografii.
A właśnie, że ma.
Czyżby?
No, tak.
Andy, już po tobie. Craig Bennett myśli, że mam odpowiedzi, a ja ich nie mam i wiem, że ty masz.
Nie mam żadnych odpowiedzi, Martin, ale wiem, że Craig się na ciebie strasznie wściekł.
Coś ty?
Jesteś mu coś winien, chłopcze.
O nie!
Ha!
Ej, coś tu nie gra. Martin zarzeka się, że nie ma odpowiedzi. Jesteś pewien, że ma?
Jasne, choć jeszcze mi ich nie dał.
Dobra. Ej, czy to nie jest jakiś żart? Ty to wykombinowałeś?
A nie, Craig, ja bym cię nigdy nie nabrał. Halo, tu firma Dowcipy z Craiga. Tak, tak, specjalizujemy się wyłącznie w robieniu z Craiga balona.
A teraz pomogę Martinowi, jeżeli pozwolisz.
Larkin, dawaj mi te zdjęcia Craiga, bo ci przefasonuję buźkę.
O, dobrze.
A w ogóle je masz?
Ja? No pewnie, spokojnie.
Pamiętaj, już jutro jest test.
Czemu się uśmiechasz? Będzie źle.
<laughs> Będzie zamieszanie. Teraz to się dopiero coś zacznie. Idziemy. Tylko równo, Danny.
Nie martw się. Wyglądają jak fałszywe. Myślisz, że to się uda?
A kiedy coś nie wyszło?
Żartujesz, prawda?
Tak, żartuję.
Oto wypracowanie o tym, jaki naprawdę jest Lik.
Dwie strony błędnych odpowiedzi i dwie nabijania się z lika. Gwarantowany duży sukces. Obejrzyj to.
<laughs> Szympans w spódnicy? Pies pijący z toalety?
No i nie zapomnij o tym, ranny nosorożec.
I Lik pokaże je Craigowi?
No właśnie, pora włączyć się do akcji.
Oby to się nie skończyło wielką katastrofą.
Lik ma już zdjęcia. Idziemy do Martina. Nie. Biegnij, szybko za nim.
Czy on dał Craigowi to, o czym myślę?
Martin rozwiązał wszystkie testy. Musi dbać o skórę. Idę wyjąć tę kopertę ze skrzynki.
Nie jest dobrze.
Tego nie było w planie, ale jakoś to będzie. Nie martw się, nikt z nich, ani Craig, ani Lik, ani Martin nie wpadną na to, że to nasza sprawka.
N.
Ty?
I jak mi to wyjaśnisz?
No wiesz, gdy pan nosorożec kocha panią nosorożcową...
Przestań! O czym ty właściwie mówisz?
Takich rzeczy uczą nas na biologii. A?
Nie podoba ci się własna buźka?
Trochę ciszej.
Jak wyjaśnisz mi to? Lik to niedouczek, który nie umie dobrze czytać i liczyć. Lubi, jak mamusia czyta mu bajki na dobranoc, a gdy się zdenerwuje, to pieluszkami. To nie są odpowiedzi!
Nie, ale to jest, no wiesz, śmieszne. <laughs> No.
Powiem ci, że mam ogromną ochotę skręcić ci kark.
Proszę, zrób to, zrób to! Będę cicho.
Coś mi się zdaje, że nadszedł czas zemsty.
Tak, teraz pora, żeby i jego coś zabolało.
Chłopaki, słuchajcie, nie macie dowodów, że to ja wywołałem, jakby to tu nazwać...
Drakę?
Drakę? Dosyć gadania, teraz mu przyłożymy!
Ej, uważaj jak chodzisz, synu! Za 10 minut zaczynamy doroczny test. Rozejść się i wracać do klas.
Panie dyrektorze, chciałbym się zgłosić na jakieś zajęcia. Posprzątam panu biuro, pomaluję toalety. Panie dyrektorze!
Nie myśl, że dam się nabrać, Larkin!
<laughs> Fajnie było, ale się skończyło. Sami wpadali w moje sidła, a teraz czeka mnie zupełnie inny test. Niestety niepisemny, a na wytrzymałość.
Mam już dość, mam serdecznie i naprawdę dość. Przestańcie, już dostaliśmy nauczkę.
Poważnie? Jesteście pewni?
Tak, jesteśmy.
Ogólnokrajowy test rozpocznie się za 3 minuty. Pamiętajcie, że od niego zależy cała wasza przyszłość.
Mam nadzieję, że zdacie, chłopaki.
<laughs> Odpowiedzcie na wszystkie pytania. <laughs>
Tak, a jak nie będziecie pewni, zgadujcie.
Ej, chłopaki, wróćcie! Oni chyba już nie wrócą.
Wiesz, inaczej to sobie wyobrażałem.
Tak, zimny prysznic nie mieścił się w moim planie.
No i jaka czeka nas przyszłość?
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Fox Kids Studio Eurocom. Reżyseria Andrzej Precigs. Dialogi Katarzyna Precigs. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Jacek Kopczyński, Jacek Wolszczak, Piotr Warszawski, Paweł Szczesny, Andrzej Precigs, Józef Mika i z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Jacek Kopczyński, Piotr Gogol, Michał Rudaś i Paweł Hartwig. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.
Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox.